W myśl zasady Bigger, Better, More Badass nowy Doom Eternal debiutuje na Xbox One. W najnowszym XY Extra przygotowałem więc 5 powodów, dla których musicie w niego zagrać i spalić piekło. Zapraszam na materiał. Powód pierwszy. Oto stary klasyczny Doom w nowym wydaniu. I nie mam tu na myśli żadnego remastera czy remake'u, a fakt, że Doom Eternal to mocno rozbudowana i usprawniona gra bazująca na wypracowanym w 2016 roku powrocie do serii. A już wtedy mówiłem o tamtym Doomie, że jest grą na miarę naszych czasów, czerpiącą garściami z oryginału. Wychodzi więc na to, że Doom Eternal też jest taką grą, tylko jeszcze bardziej. Powód drugi. Jak poprzedni Doom nauczył nas, że poruszanie się jest kluczem do sukcesu, tak Eternal idzie o krok dalej. Dodatkowe mechaniki sprawiają, że nasz morderczy taniec może trwać w zasadzie w nieskończoność. Amunicja, zdrowie, pancerz – teraz wszystkie zasoby możemy pozyskać z zabijanych demonów, wystarczy odpowiedni cios kończący, finisher lub broń, którą potraktujemy niemilca. Tu kolejna nowość, obok piły mechanicznej możemy podpalać wrogów miotaczem ognia. Powód trzeci. To, co dzieje się na ekranie, to nie tylko krwawy taniec śmierci w wykonaniu Doomslayera, ale też prawdziwa uczta dla naszych oczu, a to za sprawą technicznego zaplecza Xboxa oraz programistów z id Software. Czuć, że produkcja wyciska soki, nawet z Xboxa One X, ale daje w zamian niesamowitą jakość. Jest to bezsprzecznie idealny przykład gry AAA hulającej na Xie w płynniutkich 60 klatkach z obsługą rozdzielczości do 4K i technologią HDR na dokładkę. Powód czwarty. Choć powiedziałem wcześniej, że w Doom Eternal zasoby uzyskujemy dzięki pokonywanym demonom, nie znaczy to wcale, że apteczki lub inne użyteczne cuda zniknęły z mapy. Gra nadal punktuje eksplorację i zawiera wiele sekretów poukrywanych w mniej oczywistych zakamarkach. Wiąże się to jednocześnie z jeszcze bardziej podkręconym poruszaniem się. Bieg, strajfowanie, wspinaczka, a nawet zagadki środowiskowe bazujące na naszej zwinności. Powód piąty. Doom Eternal dostarczy nam masę zabawy, a jednym z głównych jej filarów jest przebogaty arsenał. Są tu bronie znane z Dooma 2016, ale też masa nowych zabawek dostępnych do wypróbowania. Co więcej, deweloperzy zaprojektowali grę tak, aby premiować częste zmiany broni i korzystanie ze wszystkich śmiercionośnych zabawek. Co za tym idzie, większość z nich ma swoje mocne i słabe strony, więc rozumne posługiwanie się nimi to droga do zwycięstwa. Oczywiście poznanie ich możliwości pozostawiam wam, jednak wiedzcie, że także w tej odsłonie Dooma nie mogło zabraknąć kultowego BFG. I tak właśnie prezentuje się lista najważniejszych moim zdaniem powodów, które powinny skłonić Was do sięgnięcia po Doom Eternal. Dajcie jednak znać w komentarzach, czego Wy spodziewacie się po nowym Doomie. Nie zapomnijcie też o łapce w górę, jeżeli podobał Wam się ten film, oraz o subie, by nie przegapić innych naszych materiałów. Ja tymczasem się żegnam, do następnego, cześć!